Siemano, ja jestem Mateusz, witam Was i zapraszam na film. Manchester City idzie po rekord. Wojciech Szczęsny obronił rzut karny. Torino nie dotarło na spotkanie, co było tego powodem. Euro 2020 w Anglii. Premier wyraża zgodę. Koniec z legendarną koszulką Interu Mediolan. Josep Bartomeu na 10 lat może trafić do więzienia. A na sam koniec o transferze z Realu Madryt do Premier League. Zachęcam każdego z Was, abyście zostali widzami naszego kanału. Zależy mi na tym, aby kanał się rozwijał, a jeżeli nie będziecie go subskrybować, no to niestety tak się nie stanie. Dlatego zachęcam, abyście tam na dole zaznaczyli dzwoneczka, będzie mi naprawdę bardzo miło. A teraz zapraszam do oglądania. Piłkarze Pepa Guardioli kolejny raz pokazali klasę. Wczoraj 4-1 rozbili Wolverhampton, ale w 80 minucie było jeszcze po 1. Dopiero na 10 minut przed końcem meczu trafił Gabriel Jesus, a kolejne trafienia zobaczyliśmy już w doliczonym czasie gry. Tym samym była to też 21. wygrana z rzędu Manchesteru City. W tym momencie nad drugim Manchesterem United mają aż 15 punktów przewagi. Juve po wczorajszym spotkaniu zajmuje trzecią pozycję w tabeli. Stara Dama 3-0 rozbiła Spezię, a jedynym z bohaterów tego meczu został Wojciech Szczęsny. Podobnie tak jak obywatele wczoraj, Stara Dama też się męczyła. Ponad godzinę kazano nam czekać na pierwsze trafienie. W 62 minucie spotkania trafił Morata i dopiero po tym trafieniu posypały się kolejne gole. Trafił jeszcze Chiesa oraz Cristiano Ronaldo. Wydawało się, że ten mecz zakończy się wynikiem 3-0, ale w ostatnich sekundach goście dostali rzut karny. Wojciech Szczęsny obronił jednak to uderzenie i tym samym wywalczył sobie czyste konto. Na początku tego sezonu ze względu na wiadomo co nie odbyło się spotkanie Juventusu z Napoli. Piłkarze Napoli zostali zatrzymani w autokarze i nie pozwolono im dojechać na to spotkanie. Początkowo starej damie przyznano walkowera, ale po odwołaniu Napoli to spotkanie zostało rozegrane w innym terminie. Wczoraj identyczna sytuacja miała miejsce, no i również w Serie A. Spotkanie pomiędzy Lazio a Torino miało się odbyć, no ale się nie odbyło. Goście z Turynu nie dotarli na stadion i sędzia po 45 minutach zgodnie ze wszelkimi procedurami zakończył spotkanie, przyznając gospodarzom 3 punkty. Dokładnie było tak, że włoski Sanepid zakazał piłkarzom Torino opuszczania miasta, a władze ligi, mimo tego, że klub przedstawił te informacje, nie przełożył meczu. Oczywiste jest, że dojechanie na ten mecz byłoby złamaniem prawa, które jest ważniejsze niż przepisy włoskiej ligi. Lazio zostało poproszone, aby zainterweniowało i też poparło wniosek Torino o przełożenie tego meczu. Jednak relacje pomiędzy klubami są delikatnie mówiąc napięte i władze Lazio odrzuciły prośbę władz Torino. Nie wiadomo, jak z tej całej sytuacji ponownie wybrnie włoska liga, no ale przypuszczam, że prawdopodobnie będzie tak samo jak w meczu Juventusu z Napoli. Oznaczałoby to, że wczorajszy mecz odbędzie się, no ale po prostu w innym terminie. Pomysł organizacji Euro 2020 w Anglii jest coraz bardziej prawdopodobny. Ostateczna decyzja zostanie podjęta jednak dopiero w połowie kwietnia.
Jednak już kilka dni temu na ten temat pojawiły się pierwsze informacje. Brytyjski premier zapewnia, że jego kraj jest gotowy, aby w każdym momencie zorganizować tak wielką imprezę sportową. Będzie to oczywiście łatwiejsze, gdyż na pewno na trybunach nie pojawią się zagraniczni kibice. Tak więc pod względem logistycznym będzie to wielkie ułatwienie. Boris Johnson tak powiedział dziennikarzowi The Sun. Na Wembley będziemy gościć półfinały i finał mistrzostw, ale jeśli UEFA będzie chciała, żebyśmy zorganizowali też inne spotkania, to nie ma problemu. Możemy zorganizować każdy mecz. Prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej pan Zbigniew Boniek twierdzi jednak, że taka operacja nagłej zmiany miejsca organizacji spotkań jest możliwa, ale wiąże się to z wielkimi kosztami oraz będzie bardzo skomplikowane. Wielka Brytania ogłosiła, że będzie starała się, aby zorganizować mundial w 2030 roku. Od 1995 roku, czyli od równych 26 lat, na koszulkach Interu Mediolan miejsce głównego sponsora zajmowała firma Pirelli. Teraz okazuje się, a ta informacja została już potwierdzona, że po zakończeniu tego sezonu producent ogumienia zniknie na stałe z koszulek włoskiego klubu. Jedyne informacje, jakie na ten temat pojawiły się w mediach, to słowa dyrektora Pirelli, który zaznaczył, że mimo tego, że na koszulkach ich firmy już nie będzie, to współpraca z klubem dalej będzie kontynuowana. Pięknym zakończeniem takiej długoletniej współpracy byłoby zdobycie tytułu mistrzowskiego przez Inter, a mają na to całkiem spore szanse. Nad drugim AC Milanem ich przewaga wynosi 4 punkty. W ten poniedziałek samego rana do siedziby FC Barcelony wkroczyła policja. Zatrzymano m.in. Josepa Bartomeu, który jeszcze do niedawna pełnił funkcję prezydenta klubu, ale jakiś czas temu podał się do dymisji. Ronald Koeman zdaje sobie sprawę z tego, że ta sytuacja jest wyjątkowa, no i chyba nigdy wcześniej nie było takiej sytuacji, aby tak wielki skandal odbywał się w tak znanym klubie. Szczególnie ma to wpływ na sytuację wizerunkową Barcelony, no a koniec końców przekłada się także to na pozycję finansową. Tak wczoraj powiedział Ronald Koeman. To nie jest dobre dla wizerunku klubu, musimy poczekać i zobaczyć, co się stanie. Nie było mnie tutaj, gdy były problemy, więc nie wiem, co się działo. Teraz nic nie możemy zrobić oprócz skupienia się na piłce. Gdy pojawiły się te informacje, byłem zły z powodu Bartomeu, bo dobrze go znam, także Oscara Grau. Przeżyłem z nim ważne, dobre chwile. Bartomeu zawsze był dla mnie wyjątkową osobą. Może takie słowa Holendra wynikają z tego, że to właśnie Bartomeu zatrudnił go w FC Barcelonie. Pewnie zastanawiacie się, co od wczorajszego dnia zmieniło się w sytuacji Bartomeu oraz innych zatrzymanych. Jak podają hiszpańskie media, Bartomeu oraz jego doradca odmówili składania zeznań. Sąd mimo tego zdecydował się na zwolnienie ich z aresztu, ale nie mogą opuszczać kraju. Zarzuty, jakie zostały im postawione, to korupcja oraz działanie na szkodę klubu. Jeśli Josepowi Bartomeu wina zostanie udowodniona, a sąd wymierzy maksymalny wymiar kary, to Bartomeu nawet na 10 lat może trafić do więzienia. Policja stara się także udowodnić, że pomysłodawcą afery Barcagate był właśnie Bartomeu.
Więcej o tej aferze mówiłem w poprzednim filmie, polecam obejrzeć. Kilka tygodni temu z gry po transferze do Olympique Marsylii wypadł Arkadiusz Milik. Polak powrócił jednak na ten ubiegły weekend i w spotkaniu z Olympique Lyonem dał wyrównanie. Teraz niestety z gry wypada inny polski napastnik, a jest nim Krzysztof Piątek. Polak w ostatnich sekundach ostatniego ligowego meczu został brutalnie potraktowany przez rywala. Z tego też powodu prawdopodobnie w ten weekend nie zagra w meczu z Augsburgiem. Do tej pory nie trenował jeszcze z podstawowym składem. Brak Krzysztofa Piątka jest bardzo niepokojący dla trenera Herthy Berlin. Tak wygląda ich sytuacja w lidze. 15. pozycja. Tak naprawdę to jest po prostu dramat. Nawet jeżeli kolejny mecz wygrają, to prawdopodobnie ich pozycja w lidze nie ulegnie zmianie. Uraz Krzysztofa Piątka jest także niepokojący, jeżeli mówimy także o reprezentacji Polski. Jedynym w pełni zdrowym i w wysokiej formie napastnikiem jest oczywiście Robert Lewandowski. Jeżeli Sousa będzie chciał skorzystać z Arkadiusza Milika czy Krzysztofa Piątka, no to może być ciężko. Z tego powodu, że jednemu i drugiemu do wysokiej formy jeszcze wiele, ale to wiele brakuje. Z Realu Madryt do Liverpoolu bądź też Manchesteru United za okrągłe 70 milionów euro. O kogo może chodzić? Okazuje się, że o Rafaela Varana. Brytyjska prasa podaje, że dwaj odwieczni rywale powalczą o francuskiego stopera w letnim okienku transferowym. 70 milionów euro ma być gotowy zapłacić Manchester United, który zdecydowanie musi poprawić swoją linię defensywy. Tracą zdecydowanie za dużo bramek, a winę za to ponoszą często środkowi defensorzy. Ostatnio mówiło się także o ewentualnych przenosinach Sergio Ramosa na Old Trafford. Liverpool również ma zamiar powalczyć o Rafaela Varana, z tego względu, że oni również mają spore braki w defensywie, szczególnie ze względu na kontuzję Virgila van Dijk'a. On jednak na kolejny sezon raczej na pewno wróci. Varanowi do zakończenia umowy z Realem Madryt pozostało jeszcze 17 miesięcy. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Każdego z Was oczywiście zachęcam do ocenienia tego filmu oraz do subskrybowania naszego kanału. Pamiętajcie też, że możecie zagrać razem ze mną w grę FootballTeam, a link do rejestracji znajduje się oczywiście tam na dole w opisie tego filmu. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!